No to zaczynamy. E, zrobię przy Tobie makijaż. Taki mój podstawowy dzienny makijaż, który zajmuje mało czasu. To jest tylko pięć produktów, a no efekt za chwilę zobaczysz. Będę robiła za moment nagrywki, więc potrzebuję się trochę ogarnąć. E, dlatego pomyślałam, że wykorzystam to i od razu nagram. Dobra, zaczynam od korektora. Korektor Giordani Gold. E, korektor Giordani Gold, mój ulubiony. I to jest korektor, który bezpośrednio można sobie, on ma taką, taki ma aplikator, bezpośrednio można właśnie sobie nanieść w te miejsca, gdzie chcemy sobie rozjaśnić e, okolice. I za chwilę gąbką to rozprowadzę. No pięknie to teraz wygląda. Gąbkę mam delikatnie zmoczoną po to, żeby nie wsiąkał mi produkt do środka. I rozjaśniam. Korektor jest z serum. Działa odmładzająco też na skórę, oprócz tego, że fajnie tuszuje niedoskonałości i można lecieć dalej. Teraz użyję podkładu, który jest nowością, ale już się zaprzyjaźniliśmy. To jest podkład odmładzający z serum. Ma filtr dwunastkę, a dodatkowo zawiera witaminę E i ma taką tarczę, ma taką tarczę ochronną przed, broniącą przed zanieczyszczeniami i wzmacniającą barierę ochronną skóry. Im cera dojrzalsza, tym bardziej będzie wdzięczna na pewno za te właściwości. Tu jest też dodany filtr U V A, więc jeszcze większa ochrona. Można sobie stopniować krycie. Dla mnie ten podkład jest taką drugą skórą. Fajnie pielęgnuje, bardzo mocno nawilża i to nawilżenie faktycznie czuć. I daje też taki efekt rozświetlenia delikatnego skóry. To nie będzie mat, tylko to będzie bardziej taki, takie rozświetlenie. O, już widać, jak buzia jest bardziej taka ożywiona, zdrowszy jest ten wygląd, ale absolutnie nie można mówić o żadnej masce. Kolor, który ja mam, to jest Light Beige Neutral, numer czterdzieści dwa dwieście trzydzieści dziewięć z mojej ukochanej kolekcji Giordani Gold. To jest moja ulubiona kolekcja. Ok. Mamy to, zrobię szybkie zdjęcie.
I idziemy dalej. Dobra, ja nie nakładam, nie nakładam pudru. E, lubię, jak jest taki delikatny efekt glow. Natomiast to, co na pewno teraz zrobimy, to troszkę sobie podrasuję brwi moim ulubionym zestawem do brwi, który widać, że jest używany. To jest taka paletka do e, właśnie okolic e, oka. I to jest paletka, która ma trzy odcienie kolorystyczne, więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Ja zwykle używam skrajnego, takiego y, cieplejszego, ale można sobie, można sobie szaleć. Ja już powinnam zająć się regulacją swoich brwi, ale nienawidzę tego robić, więc czekam na wizytę u mojej pani Kasi, która się nimi zajmie. Zawsze mi się wydaje, że jedna strona wychodzi troszkę inaczej. Ok, dobra. Zostawiamy. Ok. Dobra, teraz tusz do rzęs. E, o nie, nie chciałam tego tuszu. Muszę wstać. Jest. Tusz do rzęs. Tym razem taki szalony tusz, który dociera do każdej rzęsy. I jedziemy. Tu musimy trochę... On się nazywa False Lashes. Jest z nami już jakiś czas. Trochę trzeba z nim popracować.
Ale właśnie daje efekt takich cieniutkich, ale wydłużonych rzęs, właśnie to widać. O, a to zmywarka. Zostawiamy jedną stronę, jedziemy z drugą.
Dotknęłam się. Zabolało.
Tak, to jest silikonowymi szczoteczkami, czasami się dotknie tego oka, to jest tak bardzo nieprzyjemnie, ale przezwyciężyłam to.
Okej. Zostawiamy tusz. Dalej, perełki Giordani Gold. O, jest takie, takie to oko. Perełki Giordani Gold. Delikatny bronzer.
Ok. I coś na usta. I na usta olejek, któryś z tych. To są olejki, e, które są genialne. E, olejki, które bardzo fajnie odżywiają usta, nawilżają, absolutnie ich nie sklejają. Ja mam je teraz w każdej kieszeni płaszcza czy kurtki. Nawet jak podeschną, to nie ma efektu spierzchniętych ust i uważam, że to jest taki produkt ekstra na co dzień. Moja koleżanka porównywała te olejki do olejków sprzedawanych w Sephorze. Bardzo podobny skład. Natomiast te w Sephorze kosztują około sto dwadzieścia do stu czterdziestu złotych, a nasz bez promocji kosztuje czterdzieści. I naprawdę jest świetny. Ja używam teraz koloru Plum i to jest czterdzieści cztery pięćdziesiąt pięć trzy. Ok, i mamy to. To jest mój codzienny make-up delikatny, czyli tak naprawdę pięć produktów. pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przepraszam, perełki są szóstym produktem. Ale fajnie i szybko. Gdyby nie moje wyjście, no to około ośmiu minut mniej więcej. Pa!